Cześć dzieciaczki, buziaczki, misiaczkowe przedszkolaczki. Strasznie za wami tęsknię, ale na szczęście możemy się w ten sposób spotkać dzisiaj i porozmawiać sobie o króliczkach. Na pewno pamiętacie Pierożynkę, była u was. To taki trochę dziwny króliczek, który je różne nietypowe rzeczy dla króliczków, ale tak jak do przedszkola przychodzą nowe dzieci, tak i do mnie przychodzą, no o, owe <laughs> nowe zwierzątka. <clears throat> I Pierożynka ma przyjaciółkę, którą chcę wam dzisiaj przedstawić. Jest to Tosia. Czy widzicie różnicę między Tosią a Pierożynką? Pierożynka jest o wiele większa i ma uszka do dołu. Jeżeli pamiętacie, mówiłam wam, że takie króliczki z uszkami do dołu nazywają się baranki. A to jest karzełek. Karzełek, bo Piero- Tosia będzie małym króliczkiem, takim, żeby się mieściła w dziecięcym pokoju. Każdy z was może zrobić swojego domowego króliczka. Ja teraz poproszę o pomoc, o materiały do króliczka. A wy popatrzcie sobie na króliki. Ja dam im coś do jedzenia, żeby nie siedziały teraz głodne. Co najczęściej jedzą króliki? Oczywi- oczywiście marchewkę. Ale też mogą wyjadać wasze płatki śniadaniowe. A co nam dzisiaj będzie potrzebne do zrobienia króliczka? Dobrze wam znane jajko niespodzianka. Oczywiście trzeba je otworzyć. Z papierka i z czekoladki. Ja nie mam pomysłu, co zrobić z tą czekoladką.
Ja, ja.
Może dzieci będą wiedziały? Jakaś rączka mi zabrała, pewnie do zjedzenia. W środku jajka jest pojemniczek i zabawka. Zabawkę złożycie później z rodzicami. Widzę, że trafił mi się też jakiś świąteczny kształt, bo jakiś ptaszek, ale nas interesuje ten pojemniczek i będzie Wam potrzebna jeszcze paczka plasteliny. Możecie zrobić królika w Waszych ulubionych kolorach. Zobaczcie, jak one cały czas usuwają, trzeba im dokładać. Mam nadzieję, że jak już wrócicie do przedszkola, też tak będziecie jeść wszystkie posiłki. No, zróbmy Tosię dzisiaj. Kawałek białej plasteliny, bo Tosia jest biała. Trzeba ulepić uszka. Tyle, ile królik ma. Tyle samo, ile wy, czyli dwa, prawe i lewe. Takiej samej wielkości oczywiście. Z białych kawałków plasteliny trzeba ulepić oczka z czarnymi kropeczkami.
Jedno oczko gotowe i drugie oczko gotowe. Króliczki mają oczywiście cztery łapki. I nasze króliki też muszą mieć cztery łapki. Jeden, dwa, słyszycie, jak chrupią? Trzy i cztery. Oczywiście królikowi brakuje jeszcze ogonka. Okrągły, mały ogonek. Zobaczcie, królikom za bardzo ogonki nie odstają. Gdzieś są pochowane. Mały ogonek, królik prawie gotowy. Oczywiście brak mu jeszcze noska i buzi. Muszę się bardzo spieszyć, żeby Tosia nie zjadła króliczka. Właściwie króliczek już gotowy. Oczywiście można ulepić jeszcze marchewkę z natką lub bez. Widzicie? Wielkanocna zabaweczka ozdobna, ozdoba wielkanocnego stołu gotowa. Życzę Wam dużo zabawy na święta, dużo radości, dużo przyjemności, wszystkiego co najlepsze, dzieciaczki, i do zobaczenia wkrótce. Paniom, rodzicom, dzieciom, kadrze, pani dyrektor, wszystkim pracownikom przedszkola wesołych, zdrowych i spokojnych świąt. Do zobaczenia. Pa, pa!